Metoda CLaCS wykorzystuje połączenie dwóch znanych metod leczenia estetycznych zmian na nogach, estetycznych zmian we flebologii, metody skleroterapii i metody laserowej. Zakładamy tutaj, że niektóre ze zmian lepiej zamykają się przy użyciu metody laserowej, niektóre zaś lepiej się zamykają przy użyciu skleroterapii. Zależy to od średnicy naczyń, od głębokości ich położenia, od ich koloru, a tym samym wrażliwości na światło konkretnego lasera. Dodatkowo w metodzie CLaCS stosujemy metodę, czy stosujemy obrazowanie w tak zwanej rozszerzonej rzeczywistości. Czyli za pomocą specjalnego urządzenia, które emituje wiązkę podczerwieni, możemy niejako zajrzeć w głąb naszej skóry i uwidocznić te naczynia, które są ciężko widoczne albo niewidoczne gołym okiem. W ten sposób możemy znacznie więcej zobaczyć przy użyciu takiego urządzenia i przez to możemy skuteczniej też leczyć te zmiany, które nam przeszkadzają. Metoda CLaCS zakłada użycie dwóch rodzajów zabiegów w jednym, czyli używamy lasera i jednocześnie używamy metody ostrzykiwania, czyli metody skleroterapii. Wszystko to wykonujemy bardzo często w obrazowaniu w podczerwieni i w ten sposób możemy zamknąć nie tylko widoczne naczynka, które widzimy normalnie gołym okiem, ale możemy też zamknąć, domknąć ich zasilanie, które jest bardzo istotne z punktu widzenia skuteczności naszego postępowania terapeutycznego. Zabieg CLaCS w zasadzie ma takie same przeciwwskazania jak zabieg laserowego leczenia naczynek czy laserowego zamykania naczynek, albo takie same przeciwwskazania jak zabieg skleroterapii. Więc tutaj te wskazania i przeciwwskazania się mniej więcej pokrywają. Jest to po prostu połączenie dwóch tych zabiegów w jednej procedurze. Natomiast trzeba pamiętać, że w przypadku większej skuteczności leczenia musimy, jeżeli chcemy uzyskać większą skuteczność leczenia, musimy się do takiego zabiegu odpowiednio przygotować. Po pierwsze, niektóre długości fali świetlnej stosowane do zamykania poszerzonych naczyń nie lubią opalenizny, czyli krótko mówiąc mają podobne powinowactwo do melaniny, jak i do hemoglobiny, albo też Relatywnie duże powinowactwo do melaniny. To powoduje, że jeżeli pacjent ma ciemniejszą karnację skóry albo jest opalony po wakacjach, po solarium, to wtedy to leczenie często trzeba, czy dobrze jest odłożyć, aż ta opalenizna zejdzie albo zblednie, dlatego że po prostu wtedy jesteśmy w stanie osiągnąć dużo większe bezpieczeństwo i dużo większą skuteczność zabiegu. Oczywiście, jeżeli ktoś ma ciemną karnację skóry, ma wysoki fototyp, to wtedy można dobrać tak parametry pracy urządzenia, żeby również u osób z ciemniejszą skórą być w stanie usunąć niektóre zmiany. Ale trzeba pamiętać o tym, że w większości przypadków ta opalenizna nie jest zbyt pożądana. Kolejną kwestią jest przyjmowanie na przykład leków światłouczulających. Niektóre lekarstwa mają potencjał do tego, żeby wywoływać tak zwane reakcje światłouczuleniowe i przed zabiegiem CLaCS pacjenci powinni te leki odstawić, jeżeli to jest możliwe, po konsultacji z lekarzem. Takie konsultacje, które leki powinni odstawić, których leków nie można ze sobą łączyć, czy również niektórych suplementów diety. To zwykle omawiane jest na pierwszej konsultacji kwalifikującej do zabiegu. Jeżeli chodzi o skleroterapię, to tutaj należy ograniczyć niektóre lekarstwa, na przykład leki przeciwzapalne lub też leki zmieniające krzepliwość krwi. Każdą taką sytuację ocenia się indywidualnie. Są też pewne specyficzne choroby, w których wykonanie zabiegu może wiązać się z gorszym efektem terapeutycznym i wtedy pacjent jest też o tym w miarę możliwości informowany, jeżeli wiemy, że dane schorzenie może powodować na przykład gorsze efekty, to informujemy pacjenta, że może wymagać na przykład większej ilości zabiegu, albo o tym, że dany zabieg może nie przynieść takiego efektu, jak zwykle uzyskujemy u pacjenta, który nie ma takich obciążeń. W tej chwili badanie USG z Dopplerem jest badaniem w zasadzie powszechnym. Sprzęt do tego badania jest ogólnie dostępny i nie jest też w porównaniu oczywiście do innych urządzeń klasy medycznej bardzo, bardzo kosztowny. W związku z tym uważam, że każdy pacjent, który ma mieć leczone zmiany nawet estetyczne na nogach, musi mieć wykonane badanie USG.
Z mojego doświadczenia wynika, że nawet prawie 50% pacjentów ma, pomimo tego, że na zewnątrz widać tylko niewielkie zmiany estetyczne, pod spodem bardzo często jest współistniejąca niewydolność w większych żyłach. I w tym przypadku nasze leczenie może być mało skuteczne, dlatego że, jak wiemy z fizyki, ciśnienie przenosi się pomiędzy naczyniami połączonymi. Czyli te naczynka, które są poszerzone blisko skóry, jeżeli mają komunikację z naczyniami, które są położone głębiej, to wtedy nadmierne ciśnienie, które powstaje w wyniku nieprawidłowej pracy naczyń głębiej położonych, w wyniku nieprawidłowej pracy zastawek, przenosi się również na te drobne naczynka. I wtedy lecząc takie drobne naczynka, będziemy mieli albo zerowy efekt, albo możemy wręcz pogorszyć sytuację, dlatego że żyła leżąca pod spodem będzie źródłem powstawania nowych poszerzonych naczyń, nowych ognisk problemu widocznych na powierzchni skóry. Jeżeli chodzi o zabieg zamykania naczynek, to mamy tutaj zasadniczo dwie metody: skleroterapię i laserowe leczenie. Jeżeli chodzi o skleroterapię, to odstępy między zabiegami mogą być od kilku dni do nawet kilku tygodni. Z reguły w naszej praktyce stosujemy odstępy od 2 do 6 tygodni między zabiegami, dlatego że pozwalamy wtedy jakby organizmowi, można powiedzieć, posprzątać po wcześniejszym zabiegu, dlatego że sam proces podania środka obliterującego do naczynia to jest jedna rzecz, natomiast organizm musi na to odpowiednio zareagować i musi nastąpić proces zamknięcia, zwłóknienia tego naczynia i wchłonięcia się go. Więc w ten sposób część pracy musi wykonać za nas organizm pacjenta. Więc wskazane jest odczekanie pewnego okresu między zabiegami, żeby te zabiegi były maksymalnie optymalne, maksymalnie skuteczne. Jeżeli natomiast chodzi o zamykanie naczynek laserem, tutaj z reguły odstępy między zabiegami są od 4 do 6 tygodni. Jeżeli leczymy pacjenta metodą CLaCS, wtedy odstęp minimum 6 tygodni między zabiegami lub troszkę więcej. Ja mówię tutaj o minimalnym odstępie między kolejnymi zabiegami. Zwykle efekty można zobaczyć nawet już po jednym, dwóch zabiegach. Natomiast ja zawsze tłumaczę moim pacjentom, pacjentkom, że Jednym zabiegiem, dwoma zabiegami często nie jesteśmy w stanie osiągnąć tak zwanego optymalnego rezultatu. Dla mnie optymalny rezultat to jest usunięcie powyżej 50% zmian, a jeszcze bardziej optymalny rezultat to jest usunięcie około 70-80% zmian właśnie serią zabiegów. Więc tutaj wszystko zależy od tego, jaką mamy morfologię zmian, czyli ile mamy tych zmian, które tak naprawdę lepiej się zamykają za pomocą metody skleroterapii, ile mamy takich zmian, gdzie potrzebujemy użyć lasera, gdzie możemy ewentualnie te zabiegi połączyć, czy możemy je połączyć w metodzie na przykład CLaCS. To wszystko wpływa na ilość zabiegów i tutaj za każdym razem jest robiony, można powiedzieć, plan leczenia, gdzie pacjent ma określane, jakich efektów po ilu zabiegach może się spodziewać. Niestety tutaj bardzo duże znaczenie ma doświadczenie lekarza, doświadczenie ośrodka, dlatego że dopiero lecząc dużą ilość pacjentów z różną morfologią zmian, jesteśmy w stanie przewidzieć, ile zabiegów i jakich będziemy potrzebować, żeby osiągnąć ten optymalny efekt. Bo trzeba pamiętać o tym, że te zmiany, z którymi mamy do czynienia, to dla pacjenta często są po prostu poszerzone, często mówią popękane naczynka. A dla nas te zmiany mają różną morfologię, różną średnicę, różną głębokość, różny kolor. Niektóre mają wygląd zlewających się plam, niektóre natomiast mają wygląd pojedynczych naczynek o różnej barwie i szerokości, ale które też mogą mieć różne rozmieszczenie, różną lokalizację. To wszystko trzeba brać pod uwagę, opracowując plan leczenia. Mogą być pacjenci, którzy mają bardzo dobry efekt po jednym, po dwóch zabiegach, ale mogą być też tacy, którzy będą wymagać tych zabiegów nawet kilkanaście. W oryginalnej metodzie CLaCS nie zalecało się stosowania wyrobów uciskowych. My tutaj uzależniamy to, czy pacjentowi taką profilaktykę rekomendujemy od morfologii zmian na kończynach. Czyli jeżeli mamy w tym klaksie, czyli w tej terapii łączonej większą przewagę dużych poszerzonych naczynek, mamy przewagę większej ilości skleroterapii, czyli musimy wykonać większą ilość wstrzyknięć niż większą ilość leczenia zmian laserem przezskórnym, to wtedy często pacjent na kilka dni, na kilka to znaczy 3 do 5, 5 do 7 dni ma zalecenie noszenia wyrobów uciskowych. Dlatego, że wiemy, że po skleroterapii noszenie wyrobów uciskowych nie tyle zwiększa skuteczność leczenia, co skraca okres rekonwalescencji, czyli powoduje to, że nogi szybciej i lepiej wyglądają po zabiegu, a przecież o to nam chodzi, żeby osiągnąć jak najszybciej efekt estetyczny. Więc tutaj odpowiedź na to pytanie nie jest jednoznaczna. Są pacjenci, u których nie trzeba stosować ucisku, są też pacjenci, u których taki ucisk będzie zalecany po to, żeby poprawić efektywność naszego postępowania. Po zabiegu CLaCS generalnie nie ma jakichś specjalnych zaleceń. Główne zalecenia dotyczą aktywności fizycznej, to znaczy zalecamy powstrzymanie się od intensywnego wysiłku fizycznego 3 do 5 bądź 5 do 7 dni po zabiegu. Dodatkowo zalecamy, żeby nie używać preparatów czy leków, które zmniejszają krzepliwość krwi. Jeżeli pacjent ma wykonany zabieg metodą CLaCS, to zalecamy mu, żeby nie było ekspozycji na słońce, dlatego że może wtedy dojść do poparzeń słonecznych, może dojść do powstania przebarwień wtórnych, które są trudne do usunięcia i generalnie dłuższego gojenia się, więc niezalecane jest opalanie się bezpośrednio po zabiegu CLaCS. U niektórych pacjentów zalecamy noszenie profilaktycznych wyrobów przeciwżylakowych, profilaktycznych wyrobów uciskowych, po to, żeby zwiększyć efektywność i zmniejszyć ilość objawów niepożądanych po zabiegu CLaCS. Są oczywiście pewne zalecenia szczególne, które mogą mieć zastosowane nie w konkretnych przypadkach u konkretnych pacjentów, natomiast zwykle wtedy takie zalecenia są omawiane z pacjentem podczas pierwszej konsultacji albo zaraz po wykonaniu pierwszego zabiegu, dlatego że czasami zdarzają się pewne specyficzne sytuacje i specyficzni pacjenci ze specyficznymi schorzeniami, u których to podejście musi być bardziej indywidualne. Tym niemniej pewne generalne zasady obowiązują wszystkich. Metoda CLaCS jest to tak naprawdę połączenie dwóch metod. Metody skleroterapii i metody laseroterapii. Więc cena zabiegu tak naprawdę można powiedzieć, że jest połączeniem tych dwóch metod w jeden. To powoduje, że możemy wykonać mniejszą ilość zabiegów, żeby osiągnąć pożądany efekt. Innymi słowy, te zabiegi są bardziej skuteczne, natomiast są one bardziej kosztowne niż terapia samą skleroterapią czy terapia samą samym laserem. Jeżeli chodzi o skleroterapię, to tutaj cena zabiegu zależy od ilości podanego preparatu. Natomiast przy metodzie laserowej cena zabiegu zależy od długości pracy lasera, od ilości zużytych impulsów laserowych i my po prostu łączymy te dwa zabiegi i cena jest wypadkową tych dwóch zabiegów za całą procedurę. Przede wszystkim metoda CLaCS, jeżeli jest wykorzystywana przy użyciu wizualizacji w podczerwieni, czyli tak zwanej rozszerzonej rzeczywistości, gdzie widzimy, w których miejscach znajdują się nadmiernie poszerzone naczynia, to dzięki użyciu tej technologii jest to metoda znacznie dokładniejsza. Czyli możemy z dużo większą precyzją określić obszary, które są objęte procesem niepożądanym, procesem chorobowym i możemy dużo dokładniej, w sposób bardziej precyzyjny, bardziej celowany zamknąć te naczynka, które rzeczywiście są przyczyną problemu. Dodatkowo metoda CLaCS używa dwóch metod w jednym. To powoduje, że skuteczność tej metody jest zwykle większa niż pojedynczo zastosowanych metod skleroterapii i laseroterapii. Te dwa czynniki głównie wpływają na to, że stosując metodę CLaCS jesteśmy w stanie osiągnąć zwykle, przy odpowiednim oczywiście doświadczeniu ośrodka, dużo lepsze rezultaty końcowe niż przy użyciu pojedynczych metod skleroterapii czy laseroterapii.